Kolejny sezon, kolejne wyzwania. Po sukcesie zeszłego sezonu w tym roku zdecydowaliśmy się pójść szerzej. Gramy w całej Polsce Południowej. Tradycyjna Liga Jr.NBA, która w tym roku jest głównie męska, ale też powołaliśmy do życia Ligę Junior WNBA, czyli 12 zespołów typowo żeńskich. W sumie w tegorocznej edycji bierze udział 42 drużyny od Wrocławia, Wałbrzycha aż po Lublin.
They don't only do it because of basketball, which is great. They love the game. They do it as part of their lives. It's like friendship, it's love, it's family with everyone together, and everything comprised with the values of the games. Those values that you can see they do it with sportsmanship, teamwork, attitude, respect with the coaches. All across the basketball here in Poland, everything is growing.
Dla nas najważniejsze są trzy cele. Pierwszy cel to jest promocyjny. Wykorzystujemy markę NBA. Skierowane jest to przede wszystkim dla klubów, które mogą rekrutować zawodników do szkolenia, budują społeczność wokół tego projektu, aktywizują nauczycieli, trenerów, rodziców. Drugim celem, który automatycznie się realizuje w projekcie, to jest cel sportowy, czyli rozwijamy umiejętności techniczne, zdolności motoryczne, przede wszystkim budujemy jakąś mentalność młodego sportowca. Trzeci cel to jest wychowawczy, czyli tutaj przekazujemy nasze wartości dzieciom.
It is just like the Junior NBA with the 30 teams, but in this case with 12 teams as being part of the Junior WNBA. We just started that one this year, and Poland is one of the first teams and the first nations to doing that.
Myślę, że już w zeszłym roku dziewczyny bardzo się cieszyły, że w ogóle ta liga wystartowała w Polsce i że miały gdzieś tam swój udział, ale uważam, że to, że w tym roku startuje właśnie WNBA i że to tylko one będą mogły reprezentować jakby swoje kluby pod barwą różnych drużyn z NBA, jest dla nich mega wyróżnieniem. Myślę, że będzie to dla nich ogromna frajda.
Teraz to namacalnie NBA, które jest w Polsce i może mieć koszulkę z zespołem i być zespołem NBA, jest świetną promocją i zachętą dla dzieciaków.
Uczmy się od najlepszych. Ludzie z NBA przyjeżdżają, żeby pomagać nam realizować program, który właściwie funkcjonuje na całym świecie. Jest to wielka radość, duża satysfakcja.
Ja uważam, że to jest wspaniała inicjatywa i tylko trzymam kciuki, żeby to się wszystko powiodło według założeń organizatorów.
W ostatnim czasie jesteśmy na fali wznoszącej się, jeżeli chodzi o koszykówkę. To dzięki naszym reprezentacjom, ponieważ Na Mistrzostwach Świata zdobyliśmy 8. miejsce, na Mistrzostwach Europy nie tak dawno zakończonych w Berlinie 4. miejsce. Nasza drużyna 3x3 do lat 23 zdobyła złoty medal na Mistrzostwach Świata. I najważniejsze, mamy Polaka w NBA, Jeremiego Sochana, który gra w Teksasie w drużynie San Antonio Spurs. No i można powiedzieć, że jesteśmy skazani na sukces.
Oh yes, I mean, the main part that I want to get across and just to share with everyone, yes, I know you love basketball and that's awesome, it's so clear, but just when you're here, congratulations for being in the Junior WNBA and Junior NBA, but just enjoy the game. You're already winners because you already made it here. And I can see your faces are super happy by joining. Just don't worry about losing or winning. No, no, no. Just worry about having fun when you're on court and playing the game of basketball. Just grow the game. Enjoy it.
Znaczy my cały czas działamy bez sponsora, w związku z tym nie jest łatwo, ale dajemy radę. Nie? Widać, że jeżeli jest energia, jeżeli jest działalność charytatywna i są ludzie dobrej woli, to potrafimy coś fantastycznego zbudować.